Jaki będzie skutek? <coughs> W one dni podniósł król Herod ręce, aby utrapić niektórych z Kościoła. Nie trzeba wszystkich, nie trzeba wszystkich. Wystarczy niektórych wyłowić. Jak w klasie, prowodyra, tego, za którym pójdą. Jak ich tam się nazwie, liderów, elitę. Wystarczy ich wyłowić, ich przekupić, ich zastraszyć. Reszta będzie się słuchać. Jak pieski, jak kotki, jak bydło. Zrobią, co każą. Zło też. Nosiłeś szmatę podczas ogłoszonego choroby najgroźniejszej na świecie? Znaczy, żeś wdychał to, co wydechłeś. To spróbuj to samo robić z rurą wydechową w samochodzie. Jaki będzie skutek? <coughs> I co dalej jest? Daddy dead! Tata kipnął, zatruł się swoimi wydechowinami. Szczepiłeś się? Żyjesz jeszcze. Bogu niech będą dzięki. Wielu pomarło, albo lichych dzisiaj. Z tytułu, że szczepili. Nie wiadomo czym. Czemuś to robił? Bo kazali. Tak pod przymusem? Nie. Napięciem społecznym, mediów, sądów, policji. Jak najbardziej. Przymus, terror. Ale takiego, żeby ktoś podpisik złożył i za to dzisiaj odpowiadał. Nie ma. Albo nie chcą szukać, nie znajdą. Tak wystarczy z ludźmi, wystarczy niektórych wyłowić. Tak się dzieje za czasów.